Druga część. Ach, no dobra. Zakładam kurtkę. A nie założysz taką jak ja? Po co? No bo chcę. No dobra, dobra, dobra. Może założę taką jak ty. Czapkę mam z tej samej serii, więc nie mów mi, że nie. Nie. No dobra, dobra. Dobra, biorę klucze. O, nie wzięłam karty. A po co kartę? A w sumie mama już zapłaciła chyba. No właśnie. No chodź. Na razie je sobie schowam. Chodź. Klikam, pik. No. Chodź. Okej. No i idziemy. Szybko idź po ten. Po ten. Szybko. Mam numerek. Jest pierwszy. Pierwszy mamy. Chodźmy szybko, bo nie zdążymy jeszcze do kościoła. Chyba już i tak nie pójdziemy. Pójdziemy, pójdziemy, bo ja chcę pójść. Oj. Trudno. Zepsułaś to. Trudno. Szybko. Coś wielkanocnego tutaj. Ja chcę to. A ty weźmij sobie to moje. Dobra. Jesteśmy kwita. I tak wolę twoje niż to. No bo to są to. O, będziemy mieć znowu te same. No Jezus, znowu te same ubrania będziemy mieć. Po co? No bo ja chcę być taka, żebyś była taka jak ja. Jasne, jasne. A czy ja chcę? Trudno będziesz. No ej. Ale ja nie chcę. Ja nie chcę. No, znaleźliśmy w końcu coś jeszcze. Tutaj Wielkanoc. No, ojeju. Ojeju, jakie fajne rzeczy tu są. Dobra, bierz. O nie. A jak to weźmiemy? Na głowę weź. Dobra. Poradzimy sobie jakoś. Poradzimy, poradzimy. A, ja nic nie widzę. A ja prawie nic. Dobra, połóżmy już te wszystkie rzeczy. A, wreszcie. No dobra. Albo w sumie zadzwońmy. O, już są. Otwieram. O Jezus, ile tu rzeczy. Dobra, pomogę wam tu niektóre rzeczy wnieść. Klucze tu, do środka, wszystko do środka. Chodźcie. Chodźcie, ja to wszystko zaniosę tutaj. No dobra.
Ale fajnie było. No, fajnie w sumie. Dobra, idę pomóc mamie. Dużo tych rzeczy. No wiemy. Ale fajnie, bo świątecznie będzie. I wiesz co, mam kolejne ubranie, to samo co ona. Naprawdę, wy macie prawie wszystko to samo. No wiem. Ej, no i fajnie. No właśnie, że nie. Ej, poczekajcie na mnie. Nie, odjeżdżaj, windo. Szybko. No, zdążyłam. No dobra, szybko, szybko. Szybko, raz, dwa. Wychodzić. Wszystko tutaj wyjmujemy, wyjmujemy. No, dużo tych rzeczy. A, i tu są kolejne zabawki. I tak, są tu kolejne zabawki i to potwierdzam i się bardzo z tego cieszę. No może ty się cieszysz, a my nic nie dostaliśmy. Może ty nie dostałaś, ona dostanie coś fajnego. Co? Rysik. A Jezus, dostanie, dostanie, a dostanie. <laughs> Najważniejsze, że ja dostaję prezent. Oh my goodness. To czegoś wydaje. A kiedyś to wydawało dźwięki. Kiedyś to miało takie chyba błyskotki, z tego co pamiętam. Tak. Jak to? Aha, dobra. To chyba czasami wydaje dźwięk, chociaż nie wiem. No i co wymienię, bo ja nie chcę tego. Tylko siostra, halo, pomóż mi to, bo ja tego nie chcę, ja chcę to kolorowe. A wiesz co? Nie dam ci ani tego, ani tego. Ej, bo to powinno być dla twoich sióstr. Ty już dostałaś. Na przykład ona nie dostała. Patrz, ile wy dostaliście. Z twoją tam siostrą. No dużo może dostaliśmy, no. Śpimy dzisiaj w tym, dobra? No dobra, dobra. Ale wyglądacie dziwnie. Ej, nie oblazaj nas. Dobrze powiedziałaś. Dobra, my tak będziemy. <gasps> Poczekaj, coś szybko wyczaruję. Chodź, siostra. No dobra, poczekaj, tylko włożę ci te rzeczy, chodź. Co? Coś ci powiem. Coś ci powiem. Wyczaruję taki fajny strój. Uwaga. Czary mary.
Talam, wiem, że to nie jest identyczny strój, ale patrz, taka ta, a to będzie dla mnie. Albo w sumie jej mogę to dać, a ja będę różowym króliczkiem. Nie, to wszystkie będą dla ciebie stroje. No nie, no błagam, no. No błagam, no. No dobra, będę króliczkiem. Ale jeszcze to wyczarowałam. Fajne. Wyrzucimy to pudełko. No i tak by się kończyły nasze święta wielkanocne w toce. Jeśli Wam się podobało, dajcie łapki w górę na dwóch odcinkach. A więc subskrypcję, łapkę i do zobaczenia.